Dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam Was w tym odcinku z mojej fotoprzygody po Szkocji. W tym odcinku zabieram Was na przepiękny, mam nadzieję, szczyt Stac Pollaidh. Szczyt, który widzicie za mną. Wybieramy się na jego wschodnią część, na ten wschodni wierzchołek. Ten zachodni wierzchołek jest bardziej trudny i przypuszczam, że na niego nie będziemy wchodzić, tym bardziej, że do niego nie ma standardowego szlaku. Trzeba gdzieś tam się poprzeciskać, z tego co czytałem w internecie oczywiście, także nie wiem. Ale chciałem iść na ten wschodni wierzchołek i stamtąd chcę dzisiaj zrobić zdjęcia o zachodzie słońca, a przy okazji chcę tą trasę poznać, zobaczyć, jak tędy będzie się wchodziło, czy to jest w miarę łatwa trasa, ile mi to zajmie na razie. Z tego co zegarek mi pokazuje, idziemy 15 minut, zrobiliśmy 78 metrów przewyższenia, także niewiele, mamy 480 chyba z kawałkiem metrów przewyższenia, jeszcze troszkę w takim razie przed nami, serducho bije jak dzikie, także mam nadzieję, że ta wycieczka Wam się spodoba i że zrobimy jakieś fajne foty o zachodzie słońca. Pogoda nam dopisuje, jak na szkockie klimaty, mamy 16 gdzieś stopni, słoneczko cały dzień. Ja sobie dzisiaj odpoczywałem, troszkę popracowałem przy laptopie i cały czas miałem widok na właśnie ten szczyt, na Stac Pollaidh i tak sobie myślałem, może by jednak wszedł na ten szczyt na zachód. I tak myślałem, myślałem i mówię, no dobra, idźmy, zobaczymy, co tam będziemy z góry widzieć. Chodźcie. O, powiem Wam, daję wycisk to podejście tutaj, cały czas do góry. Pół godzinki za mną. Widoczki, jeśli się odwrócę za siebie, bo cały czas pod nogi muszę patrzeć, żeby się nie przewrócić, bo po takich kamieniach się idzie do góry. Ale widoczki zobaczcie za mną. O, jest baja. Przepiękny loch. Cudnie. Jeszcze ta pogoda dzisiaj. W sam raz do trekkingu. Temperaturka nie za duża, nie za mała. O, widokowo baja. Serce troszkę przepompuje, przećwiczy się. Jeszcze parę wejść mam podczas tej szkockiej wyprawy w planach. Zobaczymy, czy pogoda mi wypali, czy chęci i morale będzie, i nogi dadzą radę, i kolano moje biedne, z którym troszkę mam problemów. Zobaczymy, dlatego też tutaj tylko 500 metrów przewyższenia, także tak, wiecie, nie za trudno, nie za łatwo, troszkę się zmęczę, zobaczymy.
Tak stanąłem, mówię, pogadam do kamery, to trochę odpocznę. Złapię oddechu. Dobra, nie przedłużajmy, bo spóźnimy się na zachód słońca. Warto, kochani, w tym momencie, myślę, wspomnieć o tym, co dzisiaj zabrałem w tym plecaczku. Mój plecaczek to, jak pewnie większość z Was obserwujących mnie wie, Shimoda to jest Action X 50 V2, 50 litrów. I dzisiaj, jeśli chodzi o fotografię, to odchudziłem ten plecak z tego, co noszę na co dzień koło samochodu, bo jest blisko, to mogę nosić więcej. A dzisiaj zabrałem tylko Sonego A7 Mark III, do tego dwa obiektywy 17-28 Tamrona i 28-200. Będę miał całkiem fajny zakres ogniskowych. Do tego zabrałem oczywiście drona, którym może polatam, może nie, nagram jakieś birole, zobaczymy, jak na to czas na to pozwoli i czy będę miał wenę. No oczywiście zabrałem sobie kurtkę, dwie latarki na zapas, bo będę wracał pewnie już po zachodzie, także będzie ciemno. Do tego bluza, czapka, rękawiczki, bo już też może być chłodno, zobaczymy, nigdy nic nie wiadomo. Oczywiście statyw mój duży, także to wszystko. Sam plecak, nim dołożyłem statyw i wodę, ważył 8,5 kg. Statyw przypuszczam z 1,5 z głowicą, do tego 1,5 litra wody, także dodatkowe 3, no to nam wychodzi 11,5, prawie 12 kg. Także jest co na tych plecach dźwigać. Troszkę to jednak waży. No i co? Trzeba to wszystko jakoś wnieść na tą górę, żeby zrobić fajne kadry chyba, co? Dobra, ruszamy dalej. O, powiem wam teraz, po takich schodach się idzie i dosyć wysoko są te stopnie. Z takim plecurem daję w kość. Ale zobaczcie tutaj, jakie widoki. Ja pierdziu. O, jest petarda. Widokowo. Śliczności. Ale mi serducho bije. 150 uderzeń. <laughs> Hardcore. Idziemy dalej. Oj, dobra. Już doszliśmy prawie. Jeszcze kawałek gdzieś tam się wdrapiemy. Ale już na takiej małej przełęczy. Godzina 10. O, nieźle.
No dobra, kochani, zostało nam niecała godzina do zachodu, a dokładnie ile? 33 minuty do zachodu. Ja tutaj sobie znalazłem taką fajną panoramkę. Znaczy, czy ona jest fajna, to nie wiem. Troszkę jej brakuje takiego balansu. Po jednej stronie mamy dwa szczyty, po drugiej stronie nie ma niczego, co by balansowało tą panoramę. No ale taka jest natura tutaj. Z naturą nie będę walczył. I powiem Wam, że co mnie przyciągnęło do tej panoramy. Stanąłem sobie na tym szczycie i mówię, to jest coś, co całą drogę jak szedłem, mi się podobało. Cały czas zwracałem na to uwagę, na te pagórki, te jeziorka, które cały czas tutaj dominują w tym widoku. I to bardzo mi się podoba. Chciałem to jakoś uwiecznić. Pomyślałem, że panoramka będzie fajnym tutaj sposobem uwiecznienia tego. Także łapię sobie panoramkę. Mógłbym robić w pionie panoramę z większej ilości zdjęć, ale myślę, że nie ma takiej potrzeby. ISO 100 f8 1/50. Robię troszkę szerzej niż bym potrzebował. Wcześniej sobie zrobiłem taką próbną panoramkę iPhone'em. Już kiedyś o tym wspominałem w jednym z filmów, że łatwiej jest tak sobie zobrazować tą panoramę, jak ona będzie wyglądać, i ja sobie taką panoramkę zrobiłem, zwizualizowałem. I teraz tylko pozostaje mi po prostu tą panoramę mniej więcej odtworzyć sobie już aparatem. Troszkę szerzej, potem w razie jakbym potrzebował, wiecie, przykadrować troszkę, to będę mógł sobie wykadrować panoramę troszkę. Podczas składania też czasem tracimy coś, także warto sobie wcześniej troszkę szerzej od razu zrobić. Blokujemy sobie ostrość, ekspozycja oczywiście w manualu. Robimy pierwsze zdjęcie, 2 sekundy opóźnienia. No i potem zakładając 1/3, że się powtarza zdjęcie, robimy sobie dalej te zdjęcia. Tu mega, mega mi się podobają. Zobaczcie te różne wzgórza, te pagórki, które mamy i teraz te cienie zachodzącego słońca, które je malują. No wygląda to troszkę tak księżycowo, marsjańsko, nie wiem. Mega, mega to wygląda naprawdę. Do tego jeszcze te dwa szczyty takie wyrastające. Rewelacja, naprawdę. Mi się to bardzo podoba. Myślę, że taka panoramka świetnie by gdzieś się długa sprawdziła w holu, na przykład wisząca. Bardzo fajny, fajny kadr. Bardzo mi się podoba, tak jak mówiłem, troszkę te dwa szczyty z tej strony przechylają balans tej panoramy.
na tą stronę, ale myślę, że na tyle interesujący jest tutaj ten obiekt cały, te jeziorka, te pagórki, że to się obroni jako panoramka. Zobaczymy. Cześć, mam na imię Paweł i serdecznie witam Cię na moim kanale. Jeśli pasjonuje Cię fotografia, edycja zdjęć, a także chciałabyś wybrać się ze mną na fotograficzne wyprawy, to jesteś w idealnym miejscu. Zanim przejdziemy dalej, proszę zostaw łapkę w górę i skomentuj film poniżej. Twoje opinie i sugestie są dla mnie niezwykle ważne, ale także pomagają w rozwoju tego kanału. Jeśli masz pomysły na tematy, które powinienem poruszyć w przyszłych filmach, albo chcesz polecić miejsce, które powinienem odwiedzić, daj znać w komentarzu. Chcę też zaprosić Cię na mój najnowszy kurs Lightroom Classic bez tajemnic, gdzie krok po kroku zgłębimy tajniki profesjonalnej edycji zdjęć w Adobe Lightroom. Od podstaw aż po zaawansowane techniki nauczę Cię, jak efektywnie edytować, organizować i przygotowywać zdjęcia do publikacji. To świetna okazja, by rozwinąć swoje umiejętności. Więcej informacji o kursie znajdziesz na mojej stronie slowik.eu w zakładce kursy. Oprócz kursów na mojej stronie znajdziesz także wyjątkowe presety i narzędzia, które ułatwią Ci pracę zarówno nad zdjęciami krajobrazowymi, jak i portretowymi czy ślubnymi w Adobe Lightroom oraz Adobe Photoshop. Dobra, nie zanudzam, wracamy teraz do dalszej części filmu. Myślałem, kochani, żeby na ten zachodni szczyt wejść, ale <laughs> widziałem, jak tam ludzie wchodzą i powiem Wam, że nie ma szans, żebym ja się tam wspinał. Szczególnie, że chciałbym robić zdjęcia o zachodzie, to zejście tam, oni się wspinali, wiecie, łapami gdzieś tam po tych skałach. Pewnie nie jest to aż tak mega trudne, ale zejście potem po ciemku nie należałoby do najlepszych. Nie będę ryzykował, olewam to. Zostanę tutaj. Znalazłem ciekawą jeszcze tutaj widoczek z takimi skałkami na pierwszym planie i z tym jeziorem, lochem w tle góry i utniemy tak, żebyśmy nie widzieli słońca, żeby nam słońce nie wpadało i to fajnie wygląda teraz, fajnie jest podświetlane te zbocza tutaj. Będzie to dosyć szeroka panoramka. Za chwilę Wam pokażę, jak to wygląda. No dobra, 24 mm, 1/15 f14 to jest moja bazowa ekspozycja, bracketing trzech ekspozycji co 1 EV, kochani, i na 24 mm, czyli naprawdę dosyć szeroko, jak na panoramę, ale myślę, że ten kadr będzie naprawdę fajnie, ciekawie wyglądał. Mi się podoba. Oczywiście zablokowana ostrość na każdym zdjęciu i działamy. Wyjdzie tu kilka tych klateczek. Pamiętajcie, że zawsze robimy troszkę szerzej, żeby mieć ten zapas. Jeszcze jedno zdjęcie zapasowe sobie zrobię. Troszkę szerzej.
Robię to w bracketingu, dlatego że część rzeczy mamy w cieniu, część jest jasna, tak jak tutaj nie po tej stronie. Tu mamy troszkę rzeczy w cieniu, także będę chciał to wyciągnąć i zbalansować. I myślę, że nawet też fajnie to wyjdzie. Tak jak poprzednio zrobiłem sobie tutaj iPhone'em zdjęcie, taką panoramkę podglądową. I jeśli to wyjdzie mi plus minus, tak jak tu, to naprawdę nie będzie źle. Nie będzie źle, bo bardzo fajnie to wygląda i myślę, że powinno być dosyć, dosyć ciekawie. A teraz pokażę Wam mniej więcej, co ja tu widzę. Trudno pokazać Wam panoramę w moim <laughs> aparacie, także pokażę Wam mniej więcej, odkąd łapiemy tą kadrę. Ja musiał gdzieś odtąd zacząć i tu mieć wszystko to, te skałki. Zobaczcie, aż gdzieś dotąd, do tych skałek, do tego momentu, czyli to jeziorko tutaj, ten loch, te szczyty piękne i zobaczcie, jak fajnie tutaj światło maluje po tych skałach. Fajnie to wygląda, bardzo fajne, ciepłe światło. Jeśli to mi wyjdzie tak, jak mi to mniej więcej wygląda w iPhone'ie, co mogę pokazać, to będę zadowolony. Zobaczcie, mniej więcej tak mniej więcej to w iPhone'ie wygląda ta panoramka. Jeśli tak to będzie wyglądało plus minus, to będę mega zadowolony. Zobaczymy, co mi wyjdzie. <laughs> Nie robiłem chyba jeszcze panoramki na tak 24 mm, ale kiedyś zawsze jest ten pierwszy raz. Wypatrzyłem sobie, kochani, tu jeszcze jeden kadr ze szczytami po drugiej stronie, z tym pięknym lochem, jeziorem i z takimi skałkami, które tu mamy. One tak fajnie z jednej strony nam wprowadzają kadr, <laughs> ale musiałem, nie dość, że postawiłem w dziwnym miejscu ten statyw, to jeszcze musiałem całą kolumnę wydłużyć, bo już dalej mi statyw nie pójdzie wyżej. A problem jest w tym, że muszę mieć go dosyć wysoko, a tu jest dosyć nisko, a muszę być wysoko po to, aby w tym miejscu szczyty, które wystają, nie przechodziły za daleko i żeby one się po prostu nie pokrywały z tym jeziorem. Staram się robić ten kadr. Na szczęście nie bardzo wieje, a czasy nie są aż takie długie. Szybko muszę robić ten kadr, bo właśnie mi delikatnie to słońce słabnie. Przed chwilą było jeszcze mocniejsze. Szybko słabnie to słońce, serio. Czy tam jakaś chmurka chyba delikatna jest <clears throat> i dlatego trochę osłabło, ale nadal jeszcze jest na tych szczytach. Bardzo fajnie to wygląda. Podoba mi się ten kadr i myślę, że nie będzie taki zły. Fajnie pokazuje taką ostrość tej góry. Tylko strasznie słabnie to światło. Normalnie w oczach przed sekundą jeszcze było mocne i normalnie osłabło i to drastycznie. Teraz mniej więcej mamy 1/5 f14 ISO 100. Myślę, że tu się obędzie bez bracketingu ostrości, że nie będę musiał robić na pierwszy plan, bo ten plan pierwszy nie jest aż tak blisko. Sprawdzam sobie jeszcze też tutaj skałki, czy one są ostre, ale są ostre z tego co widzę, także nie powinno być tu problemu. Dla wszelkiego spokoju można zrobić jeszcze sobie bracketing z ostrością ustawioną na te skałki na pierwszym planie, ale myślę, że nie będzie potrzeby tego wykorzystywania finalnie, że to jest wystarczająco ostre. A to słońce jest już bardzo, bardzo słabiutkie. Zobaczcie na mnie nawet, jakie jest delikatne światło na mnie. Ale mam nadzieję, że ten kadr, <laughs> że będzie spoko, że naprawdę będzie to wyglądało fajnie. I że oprócz tego, że mi to się nawet spodobało, to spodoba Wam się też. I że to słońce będzie dobrze widoczne jeszcze, że jednak ta moc nie była za słaba, żeby fajnie podkreślić te szczyty. No zobaczymy. Ten kadr mniej więcej będzie wyglądał coś takiego z tymi skałkami na pierwszym planie. Zobaczcie, one od tamtej strony fajnie są podświetlane delikatnym światłem zachodzącego słońca, które właśnie tam zachodzi, zobaczcie. I w tle będziemy mieli fajne jeziorko, ten loch i szczyty. Zobaczcie, jeśli robilibyśmy zdjęcie z tego miejsca, tak jak teraz, to zobaczcie, ta igiełka, która tu się wychodzi, widzicie, przecina tą linię brzegową z wodą. Ale jeśli weźmiemy aparat wyżej, na przykład coś takiego, to to jeziorko nie przecina już tego czubka i dużo fajniej ten kadr będzie wyglądał, będzie dużo bardziej, moim zdaniem, poprawny. Ale powiem Wam, że korci mnie pójść na tamtą stronę. Ach, cholera. No teraz tam nie pójdę na pewno, bo troszkę się... Już jest za późno, żeby tam lecieć nawet. To światło jest za słabe do tego, co bym chciał. A tam mi się wydaje, są takie fajne igły, które moglibyśmy sfotografować. Bo teraz już to słońce, zobaczcie, zachodzi i to, co wcześniej robiliśmy, tą panoramkę po tej stronie, gdzie mamy te takie fajne pagórki, jeziorka, już nie wygląda tak spektakularnie bez tego fajnego, padającego promienia, który rysował je tak mega magicznie, nie? Nadal jest pięknie, ale już nie ma tej magii, nie ma tej trójwymiarowości niestety. Robi się coraz chłodniej, to słońce zachodzi dosłownie i od razu czuć chłód, po prostu czuć chłód. Ja też już tu chwilkę stoję, także troszkę już Wam powiem, powoli marznę i myślę, że za chwilkę zacznę schodzić. Rozglądam się jeszcze za jakimiś kadrami tutaj. Jeśli już mi się nie uda nic znaleźć, to po prostu zbiorę się i będziemy schodzili do samochodu.
What do I believe? What makes me feel it to write you this song?
Serdecznie dziękuję Wam, kochani, że jesteście tu ze mną i oglądacie te moje filmy. Jeśli chcecie wspierać rozwój mojego kanału, będę wdzięczny za udostępnienie tego filmu. Dzięki temu dotrzemy do nowych widzów. Zostawcie też łapkę w górę, jeśli film Wam się spodobał. Przywitajcie się z wszystkimi w komentarzu. Wasza aktywność naprawdę bardzo pomaga w rozwoju tego kanału. W komentarzach możecie również zaproponować tematy, które chcecie, abym poruszył w przyszłych filmach oraz miejsca, do które powinienem odwiedzić ze swoim aparatem i nagrać vlogi. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to warto uczynić to właśnie teraz, klikając przycisk subskrybuj na dole pod filmem i warto kliknąć ten magiczny dzwoneczek, aby nie przegapić ciekawych filmów na moim kanale. Zapraszam Was też na mój kompletny kurs Lightroom Classic bez tajemnic, gdzie krok po kroku zgłębiam tajniki profesjonalnej edycji zdjęć w Adobe Lightroom. Od podstaw aż po zaawansowane techniki nauczę Cię, jak efektywnie edytować, organizować i przygotowywać zdjęcia do publikacji. To świetna okazja, aby rozwinąć swoje umiejętności oraz pomóc w rozwoju tego kanału. Więcej informacji o kursie znajdziecie na mojej stronie slowik.eu. Oprócz kursów na mojej stronie znajdziecie także wyjątkowe presety, narzędzia, które ułatwiają edycję zarówno zdjęć krajobrazowych, portretowych czy ślubnych w Adobe Lightroom oraz Adobe Photoshop. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!